Witam Was wszystkich serdecznie w tym dosyć nietypowym odcinku dzisiaj, bo chciałem Wam trochę opowiedzieć o filmie, na który byliśmy wczoraj zaproszeni. Niestety nagrywałem dźwięk dzisiaj w samochodzie, jak to zwykle bywa, no stwierdziłem, że przetestuję nową technologię, czyli chciałem nagrać na Nexusie, ponieważ na iPhone'ie po prostu aplikacja, którą, którą normalnie nagrywam, nie działa, bo ze względu na betę iOS-a, więc nagrałem, wszystko fajnie, ładnie. Niestety okazało się, że dźwięk się do niczego nie nadaje. Po prostu jest totalna, totalna masakra, więc musiałem się zdecydować na inne rozwiązanie. No i tym samym jesteśmy tutaj, że skorzystam z tej okazji i, i, i pokażę Wam trochę screenów, parę innych rzeczy. Film jest, jak widać, z tymi dwoma panami, czyli ten tutaj po prawej stronie to jest pan Vince Vaughn, a z lewej to jest Owen Wilson. Nie dość, że to są jedni z moich ulubionych aktorów, naprawdę, naprawdę są świetni, mają genialnie gadane, po prostu dopełniają się jeszcze, jak, jak grają razem, to dopełniają się niesamowicie. Więc no wymarzony, wymarzony duet do te, tego typu komedii. Film jest bardzo pogodny, bardzo zabawny, także polecam każdemu zobaczenie go. Natomiast to, czego może nie wiecie, to jest to, że akcja dzieje się w siedzibie Google. Jak widać zresztą w tle, nawet występuje parę z bardziej, mniej lub znanych osób. Nie będę zdradzał szczegółów, ale, ale jak, jak trochę wiecie o Google, to poznacie te osoby. No w każdym razie, <laughs> jak widać, zabawa w filmie jest niezła. No, słuchajcie, film ma dwie płaszczyzny. Po pierwsze, jest to świetna komedia. Zresztą te płaszczyzny są dosyć oczywiste. Po drugie, jest to amerykański sen, spełnienie marzeń i tak dalej, i tak dalej. Tematyka taka dosyć typowa dla Amerykanów. Ale to, o czym wiele osób może nie wiedzieć lub może im się to nie spodobać lub spodobać, no nie wiem, zależy od gustu, zależy przekonań i tak dalej, to jest to, że jest to film, na który Google wyłożyło kasę. Zapłaciło za niego po prostu. Także z jednej strony jest to świetna, świetna okazja, żeby zobaczyć, jak wygląda ta firma od środka. Z drugiej strony no nie jest to do końca tak jak, nie jest to do końca rzeczywistość. No, powiem krótko. Ten pan na przykład gra tam bardzo złą rolę.
Ten pan <laughs> bardzo śmieszną rolę. No w każdym razie naprawdę film pierwsza klasa. Z tym, że trzeba pamiętać trochę, że, że jest to zagrywka P R-owa z ich strony, więc no miejcie, miejcie się na baczności pod tym względem. Chciałem wam jeszcze dzisiaj pokazać jedną bardzo fajną aplikację na iPhone'a. Nazywa się trzysta sześćdziesiąt cities. Jest to aplikacja, w której, za pomocą której można tworzyć panoramy oraz przeglądać panoramy stworzone przez innych. Jeśli kojarzycie z internetu, z różnych miejsc gigapikselowe panoramy, które, które są no, w różnych ciekawych miastach. Ostatnio ja osobiście przeglądałem akurat Dubaj. Znajdźmy Wrocław. Gdzie jest Wrocław? Zaraz zobaczymy, co tutaj się w tym mieście działo, co się pojawi nam na mapie. No nie mówcie mi, że nie ma ani jednej panoramy w tym miejscu. Proszę, proszę. Coś jest. Już coś znaleźliśmy. I to są panoramy stworzone przez użytkowników, takich jak, jak ja, jak ty, jak ona. Tak, ta pani, która się na ciebie patrzyła w tramwaju. Do ciebie, Bartek, mówię. No i słuchajcie. Przepraszam, oddalę troszkę, ustawię ostrość. Teraz zwróćcie uwagę, że tą panoramę możemy oglądać przesuwając w tą lub tamtą stronę telefon lub tablet. W tym wypadku akurat robimy to na iPadzie, natomiast działa to również oczywiście na iPhone'ie. No i możemy to też robić ręcznie. Panoramy są naprawdę trzysta sześćdziesiąt stopni, możemy sobie spojrzeć pod stopy. Fotografujący magicznie zniknął. No i mamy tutaj, tutaj most. To są oczywiście panoramy robione za pomocą jakichś telefonów komórkowych i tak dalej, więc one nie są jakiejś genialnej jakości. Są natomiast, i tego jest mnóstwo, naprawdę w Polsce jest tego po prostu mnóstwo. No a tak jak, jakbyśmy chcieli troszkę bardziej ekstremalne widoki, no to tutaj mamy. Jak widać, nie, nie można się za bardzo zbliżyć, zoomować niestety. Zaraz znajdziemy jakąś panoramę, która będzie troszkę lepsza.
No i proszę, tu macie chyba jeden z najbardziej spektakularnych widoków na świecie, czyli z najwyższego budynku na świecie. Przepraszam, że tak kiepsko wygląda, no ale nie jestem absolutnie w stanie manewrować kamerą i iPadem równocześnie. Natomiast słuchajcie, poziom detali. Znaczy tak, aplikacja nie wspiera jednak zoomowania tak bardzo jak na stronie internetowej. Natomiast macie tutaj Dubaj po burzy piaskowej, czy też w trakcie burzy piaskowej, chyba po. Gdzie widoki są, no z tej wysokości to widoki są naprawdę niesamowite. Pod nami taras widokowy właśnie na Burj Al Khalifa. Dodatkowa aplikacja ma element zabawy. Tutaj dostajemy różne misje, na przykład stworzenie na Alei Witosa, stworzenie panoramy biurowca holdingu Spektra. No i możemy rozpocząć tę misję, z tego powodu dostajemy jakieś punkty, tu mamy ilość naszych panoram lokalne, czyli, czyli nie zaploadowane do internetu, ilość misji ukończonych i nasz ranking. Także, także cała zabawa ma dodatkowo postać gry. Jest też oczywiście w ustawieniach jest instrukcja, jak robić prawidłowo te panoramy. No a zabawa jest przednia, także jak macie okazję, to, to zainstalujcie sobie. Aplikacja nazywa się three hundred sixty Cities. Zobaczymy, czy ja będę w stanie złapać ostrość tutaj. Będziecie musieli tak, tak na to patrzeć, inaczej nie zbliżę. No w każdym razie um, tak to wygląda. Także tak to wygląda. Dzięki bardzo za odcinek. Pobawcie się three hundred sixty Cities, bo aplikacja jest naprawdę fajna. I do zobaczenia.
Cook rozmawiał o czujnikach. On mówi, że sam nosi Nike Fuel Band.
Pan się dziwnie na mnie spojrzał.
Po prostu świetny film, żeby pójść sobie do kina, spędzić trochę czasu. Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie.